Witam wszystkich, tutaj ThePanPrzygody, a to siódmy odcinek serii RozmoGry, czyli recenzujemy daną gierkę. Dzisiaj mam wam do zaoferowania Minecrafta. Może to być trochę śmieszne, bo większość właśnie mój kanał jest poświęcony Minecraftowi. Jednak jeżeli jacyś ludzie będą na przykład wchodzić, będą chcieli y, poznać opinię na temat Minecrafta, to mam nadzieję, że trafią na ten filmik. A ci co yy, znają Minecrafta dobrze, jak się nim posługiwać i jego wszelkie zalety, to zapraszam na sam koniec yy, filmiku, gdzie macie podsumowanie. No dobrze, Minecraft jest yy, grą yy, typu sandbox, czyli tak zwana piaskownica, możemy robić yy, to, co chcemy. Yy, I to w trybie single player z, z przyjaciółmi yy, jest darmowa, jeżeli chodzi o typ single player. A jeżeli chcemy już zagrać yy, z innymi ludźmi w sieci, musimy z-, zapłacić mm, ileś tam, nie wiem, dolarów czy euro, nie wiem, bo tym się nie zastanawiałem i się nie interesowałem, ale wystarczy, że raz już płacicie, to już na zawsze jesteście takim V I P-em, można powiedzieć. O co chodzi w Minecrafcie? Tutaj, jak widzicie, mamy single player i multiplayer. Pokażę wam tryb single player. Żeby zacząć się zabawę, musimy stworzyć swoją, swój świat. Co ja mówię, swój świat. Możemy mieć e, taki tryb jak survival, czyli gramy tak jak w realu, czyli nie ma żadnego, no po prostu atakujemy, mamy życie i to jedzenie nam spada. Taki real, można powiedzieć, realny świat. Hardcore, gdzie jak jeżeli zginiemy, to chociaż raz, to cały nasz, cały nasz świat przepada, się usuwa, albo creative, że latamy, jesteśmy niezniszczalni i możemy budować i robić to, co chcemy. Mamy też więcej, yy, więcej opcji, że możemy na przykład mieć bardzo płaską ziemię, czyli yy, tak płasko, nic nie ma i możemy coś tam zbudować, jeżeli na przykład chodzi o jakieś item albo coś, to to jest właśnie najlepszy sposób do, do pokazania czegoś. Ale ja chcę default i stwórzmy sobie jakiś świat, nie? RozmoGra już jest. No to stwórzmy sobie i pograjmy. Yy, jak wiecie, Minecraft to takie Lego, <laughs> bo wszystko jest z klocków. Yy, zaraz zobaczycie grafikę. Mi się ona nawet podoba, yy, bo te klocki to dużo takich gier, gdzie są klocki, to nie widziałem tego. Ups, mamy creative, musimy zmienić. Yy, grafika jest, no, widzicie sami. Mamy wodę. Co tu mówić, sami zobaczcie i ocencie tę grafikę. Możemy oczywiście zawsze zmienić w opcjach na bardziej yy, szczegółowo wymagającą. I jeżeli mamy jakiegoś yy, lepszego yy, komputera o lepszych parametrach, możemy sobie ustawić, że widzimy to, co jest bardzo daleko. Ja tutaj mam short, ponieważ mam włączonego Frapsa.
A grafikę mam ustawioną na najmniejszych, czyli tak zwany y, fast, y, żeby nie, mm, żeby nie lagowało. Mam nadzieję, że nie będzie lagować i za wszystkie lagi bardzo przepraszam. Tutaj usuniemy wszystko, bo zostało nam z, z trybu Creative. Ups, dobrze. I porozmawiajmy. Gra jest zrobiona na Javie, jest darmowa, możemy ją ściągnąć bezpośrednio z głównej strony. Uuu, miałem laga, mam laga, mam laga. Nie, już nie mam. Yy, I co możemy w tym Minecrafcie robić? Yy, możemy atakować potwory, wbijać yy, level. To jest ten na dole taki pasek yy, pod serduszkami. Yy, mamy życie, jedzenie. Zawsze musimy ubić jakiegoś prosiaka albo świnię, albo zrobić rybę, by mm, uzupełnić jedzenie, bo jak będzie jego y, zero albo bardzo mało, to y, umrzemy w końcu, albo nie będziemy mogli biegać sprintem. O, jak widzicie, to jest y, skin, który każdy dostaje domyślnie na, na, na początku. Możemy chodzić tak powoli, albo biec bardzo szybko, przyciskając, o Jezus, bardzo szybko dwa razy. Możemy pływać, pełna swoboda. Mamy też y, poziom trudności peaceful, czyli nie ma żadnych potworów, easy, czyli jakieś tam pająki, mało potworków, średni, norma i trudny, no to już wiadomo, wszelkie ciężkie y, potwory. A potworów mamy w, w grze cała masa, typu Creeper, Herobrine. Co ja mówię? Herobrine nie istnieje. Yy, yy, pająki, zombie, itp. A video settings to tutaj mamy właśnie grafika fast fancy render distance, czyli y, dystans, jaki możemy patrzeć, i performance, czyli wymagania mam wyrównane. A tutaj możemy sobie jeszcze pozmieniać, ale wszystko chodzi w miarę, więc nic nie będę zmieniał. Oczywiście możemy zmienić język, na jaki chcemy. Mamy bardzo dużo, jak widzicie tutaj pirate albo coś. Niektóre są takie wymyślone, śmieszne, ale polski też się znajdzie. Ustawmy sobie na polski. Ja i tak wolę, jak jest angielskie, a niech będzie. E, oczywiście możemy tutaj budować swoje domki z drewna, craftować. O, na przykład taki e, ten dirt możemy sobie po prostu rozwalić i położyć nam jak, jak, jak nam się podoba. Oczywiście w Minecrafcie nie ma zbyt dużej fizyki, można zrobić tak, że jest po prostu yy, nad nami. Yy, jeżeli chodzi o aktualizację, to ta gra nie jest zapomniana. Co jakiś czas są aktualizacje, dzięki czemu yy, twórcy dodają yy, nowe jakieś potwory, udoskonalenia do gry, yy, więcej lochów. O lochach powiem później. O, tutaj mamy lawę. Taki świat mi się wygenerował bez właśnie drzew. A, a nie, tu jest drzewo. A dobra.
Mamy właśnie tutaj jakieś ciemne, straszne jaskinie. Mam na trudny. Dajmy może easy, czyli łatwy. Na przykład z owce są bardzo ważne w tej grze, bo możemy zrobić łóżko, dzięki czemu możemy przespać noc. A to jest bardzo ważne, bo w nocy jest najwięcej potworów. I przynajmniej prześpimy ten trudny okres i później już na zajutrz będziemy kontynuować swoją przygodę. Nie wiem, ile było potrzebne, chyba trzy do łóżka. Zaraz opowiem wam o craftingu, a w międzyczasie opowiem wam więcej o zaletach Minecrafta. Przede wszystkim, ojej, o, tutaj widzicie jeden z N P C, to jest zombie. A, najłatwiejszy chyba z mobów, ponieważ wystarczy go tylko walić, on nam nic nie robi. O, już padaj. Padł. A widzicie, yy, palił się, ponieważ wyszedł na słońce, a potwory nienawidzą słońca i chowają się w cieniu i w ciemności, by nie dosięgało światła, dlatego właśnie w nocy jest najwięcej niebezpieczeństw. Zaraz sobie zbudujemy crafting table i wyjaśnię wam mm, crafting. Jeżeli chodzi o kreatywność, to oczywiście ta gra bardzo poprawia kreatywność, można to zobaczyć poprzez wiele filmików na YouTube, jakieś fanarty, mapki, <clears throat> szczególnie moje, <clears throat> i jakieś... O, coś tu jest, słyszę zombie. Nie ma. A kreatywność... E, tu jest zombie gdzieś. Dobra, niech sobie kopię. Mm, jeżeli chodzi o kreatywność, to oczywiście budowanie wszelkich, na przykład jakichś fanartów Marilyn Monroe, y, wieży Eiffla. To, bardzo jest pełno filmików na YouTube tego typu. Yy, radzę obejrzeć i my sami możemy to zrobić, co jest w tym właśnie najlepsze. O, tutaj jest jakoś ładnie. O, teraz widzicie, yy, w lewym górnym rogu tutaj właśnie możemy mieć swój armor. Tak, że mamy, mamy armor, czyli zbroję, hełm, zbroję, spodnie i buty, co daje nam dzięki temu jakąś zbroję, mm, która absorbuje nam yy, damage od złych potworków. Jak widzicie, to jest właśnie pierwsze konstruowanie, taki yy, czterobloczkowy crafting, ale i możemy yy, z niego robić bardzo wiele rzeczy, ale to dopiero później, ale to co ja mówię, ale to zobaczycie dopiero razy w internecie, bo tego jest bardzo dużo do... O, mam achievementa. Mamy, mamy bardzo dużo do zbudowania i yy, na przykład na każdy bloczek jest inny jakaś recepta, przepis. I to radzę sprawdzić w internecie, bo tego jest naprawdę dużo, nie będę tego pokazywał. Możemy zamieniać yy, na płytki naciskowe, Na patyk możemy stworzyć sobie miecz. Tak, miecz możemy sobie stworzyć w Minecrafcie. Czyli widzicie, że to jest taki y, typowy właśnie R P G. No tam trochę przesadzam, że R P G, ale coś tam w sobie to ma. Ym, potem multicraft, nie już powiedziałem. Oczywiście gra jest bardzo yy, lubiana przez graczy, a co to oznacza, że też nie jest nudna, a co oznacza, że są mody. O, szkieleton! Tutaj macie jeden z potworów szkieletona i wybuchającego creepera, który, który wybucha. Ale z nim nie chcę walczyć, bo mam mało życia. Uciekajmy stąd sobie. Eee, o czym ja mówiłem? Aha, że gra nie jest ciągle taka sama, jak widzicie. Mamy zmieniający się świat od pustyni po jakąś lodowatą krainę. Śnieg, drzewa też się różnią swoim wyglądem. O, tutaj mamy kwiatki. Wszystko to tak ładnie jest y, rozmaicone. I niekiedy epicko to wszystko wygląda, te góry, które akurat nam się y, wygeneruje. Oraz y, jeżeli chodzi o tym, że gra nie jest nudna, to to jest jedna zaleta, a następna jest taka, że mamy już na tekstur paki, czyli ja to może pokażę. Czyli takie coś, dzięki czemu możemy zmienić całą naszą wizję właśnie Minecrafta. Widzicie, wszystko się tutaj zmieniło. O, widzicie, wszystko inaczej wygląda. To jest taki przypadkowy, który akurat kiedyś tam wgrałem. Wszystko się zmieniło, widzicie. I takich tekstur paków jest bardzo dużo. Mamy również mapki Escape, mapki Adventure itp. itd, które nawet ja tworzę. Najczęściej Adventure i Parkour. Jak na przykład jakieś skakanie, jakieś przygody, nie wiem, w Netherze, czy w piekle, bo do piekła też możemy tutaj wejść, ale o tym już nie będę mówił, bo to jest dla już bardziej poznania, dla bardziej poznania właśnie poznaki gry. A jeżeli chodzi jeszcze o kreatywność i o to, co ta gra nam sugeruje, to mody typu y, lepsze budowanie albo jakieś y, Herobrine, y, że nam się pojawia. Mamy dynię, zbiorę dynię. O, zobaczcie na przykład, jak teraz wyglądają owieczki. Heh, a taki jakiś dziwny, skąd ja mam do tego teksturpaka? Dobra, nieważne. O, o wszystkim wam powiedziałem. Coś mi się zdaje, chyba niczego nie pominąłem. A tak o moje zdanie to grę bardzo polecam, bo nie jest to ciągle taka sama. Mamy twórców, którzy o nas dbają, może tak powiem, czyli aktualizacje co jakiś czas, zawsze jakaś nowość. A tu co, jakiś cień taki. O, już nie ma.
Yy, czyli, że nie jest ta gra zapomniana, o nie, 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 nie. Yy, gra bije wszelkie rekordy i jest nawet bardzo popularna teraz na Xboxie wtedy, kiedy wyszła. A to było do, bardzo niedawno wyszło na Xboxa. I znowu bije rekordy popularności. A jeżeli chodzi o minusy, to ta gra jest właśnie na Javie, czyli na takim, jakby to powiedzieć, projektorze graficznym, który emituje tylko w takie gry, jakie gramy w minigierki, na przykład na jakichś tam stronkach. I na tym właśnie jest zbudowany Minecraft, co jest minus. A jeszcze coś to właśnie dlatego, że jest na tym, na tej Javie, to niektóre komputery mogą mieć ciężko z wydajnością na samym Minecrafcie. Jednak przy zmniejszeniu coś wymagań oraz opcji możemy z tego mieć o wiele lepszy ubaw. O, widzicie jaki śmieszny miecz? I jeżeli chodzi o moje zdanie, to tutaj bardzo dużo da się robić, jeżeli chodzi o multiplayer, to nawet nie musimy kupować Minecrafta, możemy grać przez Hamachi. Jednak to jest bardziej uciążliwe, ale tam jakoś da radę i... Ale ja i tak wam polecam, jak już macie zamiar grać multiplayer, to polecam normalnie wykupić abonament i grać sobie, bo na Hamachi to często crashuje i w ogóle. Jak widzicie, już nam się tutaj zaczyna ściemniać, więc ja tutaj będę musiał gdzieś zbudować sobie domek i przetrwać, bo co ja tutaj zrobię sam w nocy? Opuszczony. No dobra, ale nic z tego. Czas na nasze tradycyjne podsumowanie Minecrafta.